Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy Jezus zbliżał się do Jerycha, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał. Gdy usłyszał, że tłum przeciąga, dowiadywał się, co się dzieje. Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł. Lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie. A gdy się zbliżył, zapytał go: Co chcesz, abym ci uczynił? Odpowiedział: Panie, żebym przejrzał. Jezus mu odrzekł: Przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. Także cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Nie przestawaj wołać do Jezusa, tak jak dzisiejszy niewidomy z Ewangelii. Walcz o to, by Twoja więź z Nim nie zanikła. Walcz o codzienną modlitwę, częstszą Eucharystię. Walcz o codzienne bycie z Nim. Pamiętaj, ktoś chce, żebyś umilkł. Ktoś chce, abyś się znudził wołać do Jezusa. Ktoś chce ci wmówić, że nie warto, bo On nie słyszy. Są osoby ważniejsze od ciebie. Cisza Boga, brak Jego pomocy, porażki życiowe, choroba, problemy rodzinne. Widzisz? Nie wołaj do Niego. Nie warto. I tak cię nie usłyszy. Daj sobie spokój. Zajmij się swoim życiem. Weź się w garść, zostaw twojego Boga. Nie słuchaj. Wołaj jeszcze głośniej. Wzywaj tego, który oddał za ciebie życie. Wzywaj Jezusa. On obiecał, że będzie z nami aż do skończenia świata. Wzywaj Go. Jesteś jedyny, najważniejszy i kochany przez Niego. Nie ma większej sprawy niż twoja. Każda modlitwa, każde twoje wołanie, każda łza nie idzie na marne. On wie, On widzi i działa. Zaufaj Mu. Nie jesteś sam.